Dramat Macieja Wąsika. Komornik nagle wkroczył do akcji. Zajęta kwota robi wrażenie. Komornik sądowy zajął rachunek bankowy europosła PiS Macieja Wąsika. Wszystko za sprawą prawomocnego wyroku sądu, zgodnie z którym nakazano politykowi zapłatę trzydzieści tysięcy złotych zadośćuczynienia za naruszenie dóbr osobistych Fundacji Otwarty Dialog i kierujących nią Ludmiły Kozłowskiej i Bartosza Kramka. Były wiceszef M S W I A w rządzie PiS nie udzielił komentarza w sprawie. Zajęcie rachunku bankowego byłego wiceszefa M S W I A w rządzie PiS jest konsekwencją prawomocnego wyroku sądu w procesie o naruszenie dóbr osobistych. Sprawę Maciejowi Wąsikowi wytoczyli Bartosz Kramek, Ludmiła Kozłowska i założona przez nich Fundacja Otwarty Dialog. Polityk odmówił skomentowania sprawy dla Polskiej Agencji Prasowej. Aktywiści Fundacji Otwarty Dialog pozwali polityka w związku z jego wypowiedziami z lat dwa tysiące osiemnastym do dwa tysiące dziewiętnastego. Maciej Wąsik zarzucał im wówczas między innymi powiązania z Rosją, działania hybrydowe i pranie pieniędzy. Działacze krytykowali działania ówczesnej władzy, sąd podtrzymał wyrok pierwszej instancji, która uznała ich roszczenia. Zgodnie z prawomocnym wyrokiem polityk miał opublikować przeprosiny w T V P Info telewizji w Polsce kropka p l na YouTube i na stronie internetowej Telewizji Republika za rozpowszechnianie krzywdzących i nieprawdziwych informacji. Dodatkowo Maciejowi Wąsikowi nakazano zapłacenie zadośćuczynienia w wysokości trzydzieści tysięcy złotych, w tym po dziesięć tysięcy złotych dla Bartosza Kramka, Ludmiły Kozłowskiej i samej fundacji. Polityk PiS nie wystosował przeprosin, a także nie zapłacił zasądzonej kwoty. W związku z tym pełnomocnik fundacji adwokat Dawid Biernat złożył osiemnastego czerwca wniosek do komornika o wszczęcie i przeprowadzenie postępowania komorniczego wobec Wąsika. Jak podaje P A P, egzekucję wszczęła Aleksandra Rudzka-Natanek, komornik sądowy przy sądzie rejonowym dla Warszawy Żoliborza. Chodzi o ponad pięćdziesiąt tysięcy złotych, z czego trzydzieści tysięcy złotych to zadośćuczynienie, ponad jedenaście tysięcy złotych odsetki, a około siedem i pół tysiąca złotych to koszty procesu. dziewięćset złotych wyniósł koszt zastępstwa w egzekucji oraz niespełna pięć tysięcy złotych koszty egzekucji.